Miffy, milutka, słodziutka. Miffy, zapomnisz o smutkach. Miffy, urocza, śliczniutka. Snuffy i Granty spotkasz tu z Melanią bawiąc się. Oraz przygód moc dziś przeżyjesz znów. To będzie bardzo miły dzień. Miffy, milutka, słodziutka. Miffy, zapomnisz o smutkach. Miffy, urocza, śliczniutka. To Miffy!
Miffy i kałuże.
Dzień dobry, Miffy. Czy coś się stało?
Chcę się bawić w chowanego z przyjaciółkami na dworze, ale pada deszcz.
Ojej, w czasie deszczu nie możesz iść do parku, prawda?
Prawda. Wszędzie są kałuże. Popsują nam zabawę.
A, zdaje mi się, że ktoś tu jest trochę markotny.
Nie jestem markotna. Chcę tylko pobawić się na dworze z przyjaciółkami. O! To Snuffy! <laughs> Jesteś mokra!
To miło. Jedna z twoich przyjaciółek przyszła cię odwiedzić.
Nie skacz tak, Snuffy! Muszę cię osuszyć. Snuffy, jesteś mokra. Snuffy? Snuffy, gdzie jesteś?
Zginęła ci Snuffy?
Chyba się gdzieś schowała.
<laughs> To może pobawicie się w chowanego?
Właśnie! Szukam! Jesteś gotowa? Snuffy? Czy to ty? Suczka zniknęła. <laughs> Snuffy! Tam się schowałaś! Widzę cię! O! Zostań tu, Snuffy!
Witaj, Miffy.
Granty! Przyszłaś się bawić! Bawię się ze Snuffy w chowanego. Jeśli chcesz, możesz pomóc mi ją znaleźć.
O.
Schowała się gdzieś tam.
Snuffy dobrze się chowa.
O! Pewnie znalazła nową kryjówkę. Chodź, poszukamy jej. Snuffy się chowa zbyt długo, och nie.
<laughs> Snuffy, Snuffy, już nie chowaj się. Snuffy chyba naprawdę zniknęła.
Snuffy, proszę, pokaż się już. Razem z Grandy jesteśmy tuż, tuż.
Snuffy, Snuffy, czy się skryłaś tam? Nie wiem już, gdzie jeszcze szukać mam. <laughs> Snuffy potrafi dobrze się schować.
Spójrz, zostawiła mokre ślady psich łapek.
Chodźmy ich tropem.
Chodźmy. Snuffy, znalazłyśmy cię! To była wspaniała zabawa, ale teraz muszę cię osuszyć. <laughs> Nie wierć się, Snuffy! Czekaj!
<laughs>
Kto to? To Melania!
Cześć, Miffy! Cześć, Granty! Cześć! Przyszłam, jak tylko przestało padać.
Jej! Nie pada!
Teraz możemy się bawić na dworze. Gdzie moja parasolka? Snuffy!
Snuffy ją ma! Stój!
Zostaw! Wracaj! Wracaj, Snuffy! Snuffy, oddaj, wracaj tu! To parasol Snuffy, stój!
Snuffy, zaraz złapię cię! Szybko gnasz, ja też tak chcę!
Snuffy, zwolnij! Snuffy, stop! To nie patyk, zostaw go!
Dobrze. Ty i Granty pójdziecie tędy, a ja tamtędy. Zgoda?
<laughs>
Snuffy!
Cóż, odzyskałam parasolkę.
Chodźmy pochlapać się w kałuży.
Tak!
Dobrze się bawisz z przyjaciółkami?
Pewnie. Bawiłyśmy się w chowanego, w przeciąganie liny, w pościg, a teraz bawimy się w rozchlapywanie wody w kałużach.
No, widzę, że potrafisz świetnie się bawić nawet w deszczowy dzień.
Mhm. A rozchlapywać wody w kałużach można tylko po deszczu. Spójrz, Kałuże są super!
Klap!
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 Wersja polska na zlecenie Platformy NC+ Studio Publishing.